Obstawiam z wami, Sebastiana oglądamy. Hej, to moje nowe przywitanie na moim kanale Sebastian Malinowski. <clears throat> I sorki, że tak długo nie było filmów na mój kanał. No, ale musiałem zrobić sobie taką malutką przerwę. Właśnie jestem u kuzynki, u mojej kuzynki na wiosce, która się nazywa Lazowice. Mm, to jest dwadzieścia pięć kilometrów, nie, nawet, no chyba, no dwadzieścia pięć kilometrów od Legnicy. Sorki, poniosło mnie i żarłem cukierko, ale ja przysięgam, że musiałem sobie zrobić małą, małą, malutką przerwę. Także nie obrażajcie się na mnie i narka.